Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące m.in. relacji polsko-ukraińskich, reparacji od Niemiec czy zmian na scenie politycznej.
Proszę bardzo.
No właśnie, akurat pan redaktor uprzedził też moje pytanie poniekąd z tym Nord Stream 2. Zastanawia mnie, jak żywą ciągle w różnych opcjach politycznych jest przestarzała, przegrana już z dawien dawna koncepcja Giedroycia o bezinteresownej, bezstronnej miłości do Ukrainy. A propos Nord Stream 2, nie dalej jak dwa bodajże dni temu widziałem polskiego polityka, który lał krokodyle łzy, że Ukraina nie będzie mieć gazu, a nie będzie mieć ropy i ten człowiek po prostu, ja nie wiedziałem, czy to jest polskojęzyczny przedstawiciel jakiegoś rządu ukraińskiego, no przecież to jest coś nieprawdopodobnego.
Niektórzy tacy są. Niektórzy tacy są. Ja na przykład pana Pawła Kowala podejrzewam, że on jest ukraińskim agentem po prostu.
On jest Ukraińcem, o czym nas tu przekonał kapitan Stanisław Jastrzębski udowodnił.
Znaczy, więc nawet jakby nie był Ukraińcem, to podejrzewam go, że jest ukraińskim agentem, jak najbardziej. To po tym, co on mówi, po co on wyprawia, to jest ewidentne. Ale no, z Ukrainą, znaczy z Ukrainą jest rzecz taka. To jest, jak mówiłem, do ostatniego Ukraińca tam Stany Zjednoczone będą się z Putinem zmagać. Oczywiście Polska ma tam do odegrania jakąś rolę, jakieś zadania ma do wykonania, czy w ramach NATO, czy w ramach tam jakichś amerykańskich próśb. Więc pamiętam, to, co my robimy, to jest właśnie obowiązki dywersanta takiego. My się zachowujemy jak dywersant. No to mówię, dobrze, jak już taki rozkaz jest, to dobrze, tylko nie za darmo, na miłość boską, tak. To na tym to polega. Jak Hitler namawiał generała Franco, żeby przystąpił do wojny po stronie Niemiec, to generał Franco nie odmówił mu wprost, tylko mówi tak, no my niedawno żeśmy tu się uporali z tą wojną domową, to jesteśmy tacy tutaj wycieńczeni i tak dalej. Jakby Niemcy nam dostarczyły tam węgiel, benzynę, broni, samolotów, tyle i takie te dostawy, że to Hitler po prostu powiedział, że wolałby sobie 3 zęby wyrwać, niż jeszcze raz taką rozmowę odbyć. <laughs> No więc o tak to się robi. No, wtedy się można targować, można negocjować, prawda, czy no nie tyle, ale to tam powiedzmy nie 4 miliardy, ale 3 miliardy. No to tak, bo dobrze jest mieć sojusznika. Jak się go ma, zwłaszcza takiego, to trzeba go szanować. Ale muskuły trzeba prężyć własne i Polska powinna umieć wykorzystać swoją obecność w NATO żeby zbudować siłę własną. Muskuły trzeba prężyć własne, bo czym się kończy prężenie cudzych muskułów, to myśmy się dowiedzieli we wrześniu 1939 roku. I z takich lekcji powinniśmy wyciągać wnioski po prostu. Tyle tylko, że to pod egidą jakiejś bardziej giętkiej siły politycznej. A co nasi przywódcy robią? No teraz wczoraj pan Mularczyk oznajmił całej Polsce, całemu światu właściwie, że tam, nie wiem, 800 miliardów dolarów od Niemiec będzie chciał reparacji. No to ja jak słyszę takie rzeczy, to mi się przypomina taka anegdotka, jak polska delegacja przyjechała do Stalina z propozycją, żeby nam oddał Polsce Lwów i Kijów. No i Stalin się zafrasował i powiedział tak, słuchajcie, Lwów to my nie mamy, ale Kijów możecie dostać ile tylko chcecie. Otóż to jest moim zdaniem ta cała chucpa z reparacjami wobec Niemiec. Jeszcze najgorsze jest to, ale to zaraz do tego dojdziemy, to jest takie na wypadek, jak się wypali paliwo smoleńskie, ono już się dopala, już tam zaczyna kopcić trochę, więc to już sam pan naczelnik państwa już zrozumiał, że to trzeba kończyć tę zabawę. Ale no czym trzeba coś nowego wymyślić, żeby rozhuśtywać emocjonalnie opinię publiczną. No i to reparacje od Niemiec to znakomity pomysł, ale tylko do rozhuśtywania emocjonalnego wyznawców prezesa Kaczyńskiego, bo do niczego innego to się nie nadaje. Bo tu stanowi, znaczy jaka jest historia, żebyśmy tu, bo ja to już jestem i agentem Putina, i niemieckim, i kim chcę. Jak mi to mówią, to ja mówię, szkoda, że to nieprawda. Szkoda, że to nieprawda. Jakbym był naprawdę agentem, no to trochę lepiej bym tu socjalnie stał, prawda, pod <laughs> tym kątem. A to szkoda, że to nieprawda. To nawiasem mówiąc, panu premierowi Morawieckiemu tak radziłem, że zamiast się wdawać w Monachium w tę upokarzającą i niemądrą licytację, kto tam był większą ofiarą, a kto tam tego lepszy, a kto gorszy, to jak mu ten dziennikarz tam powiedział, że tam matka jego i tak dalej, to ja bym na miejscu premiera Morawieckiego powiedział, proszę pana, bardzo ważna to jest sprawa, którą tu pan poruszył. Polski rząd z całą pewnością, zapewniam pana, że polski rząd dołoży wszelkich starań, żeby to zbadać. Zaczniemy od tego, czy w ogóle miał pan matkę. Jak się okaże, że pan miał, no to wtedy dalsze sprawy tam wyjaśnimy, aż do samego końca.
A jakby tam jeszcze mu pyskował, to no, może premier tak daleko nie powinien się posuwać, ale ja tak w Radio Wnet sobie pozwoliłem, że powiedziałbym na miejscu pana premiera, że tam Polska tutaj odpowiedzialność za Holokaust i tak dalej, że Polacy mordowali Żydów, to bym powiedział, może szkoda, że to nieprawda. Nie zmuszajcie nas, żebyśmy zaczęli tego żałować. Tak, nie zmuszajcie nas. Bo co to będzie, jak my zaczniemy żałować tego? Lepiej nie przeciągajcie struny. Rzeczywiście czasami się to zdarza stronie żydowskiej. Bo teraz niedawno się tak zdarzyło, że jak tylko prezydent Trump przeniósł ambasadę z Tel Awiwu do Jerozolimy, to natychmiast Kneset rozpoczął pracę nad ustawą, która zmierzała do opodatkowania kościołów chrześcijańskich na terenie Jerozolimy. I to wysokim podatkiem od nieruchomości. Na przykład Bazylika Grobu Świętego miała być opodatkowana, jeśli dobrze, jakieś około 100 tysięcy dolarów, więc to naprawdę zaporowy podatek. A jeśli by powstały zaległości podatkowe, że wtedy rząd mógłby to przejmować na własność te kościoły. Jakby tak dalej poszło, przy takim zaporowym podatku, to po prostu w Jerozolimie by już nie było żadnego kościoła chrześcijańskiego. Prawda? Tak. Proszę?
Może informacja dla nas, jak mamy obłożyć podatkiem synagogi?
Tak. Nie, ja uważam, że nie powinniśmy tak postępować. Zwracam uwagę, że nawet za panowania tureckiego w Palestynie nie było opodatkowane kościoły. Nie było. Sułtan ustanawiał tam firmamy, że kiedy w jakich tam ma poszczególne wyznania chrześcijańskie mają tam kult odprawować, nawet takie szczegółowe, że tam gdzie lampa ma wisieć taka, gdzie taka, bardzo, bo to inaczej to się bili tam. Więc i co, jak zareagowali przedstawiciele na wiadomość o tej, jak to nazwali, rasistowskich i dyskryminacyjnych przepisów, przedstawiciele wszystkich wyznań chrześcijańskich tam w Jerozolimie. Zamknęli aż do odwołania Bazylikę Grobu Świętego. Byłem akurat w Brukseli, jak to się stało, i w telewizji belgijskiej aż huczało od tego. To była wiodąca wiadomość. Tam nie tylko, że podali wiadomość, ale zaraz komentarze, dyskusje. No to... A podobno u nas była cisza. Co znaczy, ale to takie tamtego. Tak.
To pokazuje, jakie mamy dziennikarstwo. I co się stało, kiedy taki rezonans na świecie, ta decyzja o zamknięciu Bazyliki Grobu Świętego wywołała, bo to nie tylko katolicy, ale to prawosławni, protestanci, no wszyscy. No to Kneset wstrzymał pracę nad tą ustawą. Zorientowali się, że, mówię, są wpływowi, ale nie wszechmogący. I to jest dobra wiadomość. Tak, więc trzeba po prostu, jeszcze raz mówię, siłą przyrody, siłą natury, tam kosmicznym siłom nie jesteśmy w stanie się przeciwstawić, ale tym działaniom, które są następstwem ludzkiej aktywności, to my też jesteśmy ludźmi i też jakąś tam czasami, no nie. Natomiast te reparacje niemieckie jeszcze dokończę. Otóż konferencja w Poczdamie, bo państwo niemieckie w 1945 roku zostało zlikwidowane, były strefy okupacyjne, nie było żadnego rządu, nie było żadnego państwa, nic. Więc wszystko załatwiła, decyzję podejmowała konferencja w Poczdamie, trzy mocarstwa, Stany Zjednoczone, Związek Sowiecki i Wielka Brytania. I sprawę reparacji uregulowała konferencja w Poczdamie, przyznała Polsce reparacje, ale w puli sowieckiej. A Sowieci, jak to Sowieci, dzielili się z nami po bratersku. Po bratersku, żądając w dodatku, w zamian za to, że się będą dzielić tymi reparacjami po bratersku, wybierania górnośląskiego węgla za darmo. I ta sytuacja, bo węgiel wybierali naprawdę, a z tych reparacji Polska właśnie nic nie miała. I ta sytuacja była nieznośna nawet dla tamtego rządu, jaki był. I w 1953 roku, jak Stalin umarł, to oni nawet się odważyli, że to dobra, to my się zrzekniemy tych reparacji, ale wy już nie wybierajcie tego węgla górnośląskiego. I Ruscy to obiecali, ale dopiero w 56 roku przestali. Do 56 roku wybierali. To państwo lepiej wiecie ode mnie. I na tym stanęło. I stanowisko rządu niemieckiego, które przypomniał, jak był minister Czaputowicz w Berlinie, to minister Czaputowicz przecież powiedział, że Sprawa reparacji nie jest w ogóle żadnym problemem. Nie stoi tutaj na agendzie. Ani nawet minister Waszczykowski, ani Beata Szydło nawet się nie zająknęli o tym, bo stanowisko rządu niemieckiego jest znane. Niemcy powiadają tak: my żeśmy reparacje wypłacili zgodnie z dyspozycją konferencji w Poczdamie, a wasze rozliczenia z Sowietami nas nie obchodzą. I takie jest stanowisko. I teraz pytanie, w jaki sposób Polska, która siedzi u Niemców w kieszeni, liczy na subwencje z Unii Europejskiej, czyli siedzi u Niemców w kieszeni, w jaki sposób Polska zamierza zmusić Niemcy, żeby zrobiły to, czego nie będą chciały zrobić? Nie wiem. Jak ktoś wie coś takiego, to ja chętnie posłucham. Bo na razie pan poseł Mularczyk, który to rozkręca, ja się domyślam, dlaczego on to robi. Rozkręca tę histerię wokół tego. Teraz wymyślił właśnie te prawie 900 miliardów tam dolarów chyba. Nie wiem, no to pewnie tyle tam, oj, więcej można, no, dlaczego nie, tam 8 tysięcy, 8 bilionów dolarów, ja bym sobie nie żałował, prawda? Tyle, tak samo dostanę 800, jak i 8 bilionów, prawda? Więc to, więc pan poseł Mularczyk, kiedy w ogóle, bo to kiedy się narodził się ten pomysł? Na mitingu Prawa i Sprawiedliwości latem ubiegłego roku w Piotrkowie Trybunalskim. To pan prezes Kaczyński wpadł na taki pomysł, że teraz to będziemy dążyć do uzyskania reparacji od Niemiec. Jeszcze takie pomysły się, na taki pomysł wpadł, to już jest, dlatego powiedziałem, że jest niebezpieczny się robi dla Polski ten człowiek, bo wpadł na pomysł, że jak Żydzi się od nas domagają realizacji tych roszczeń, to my powiemy tak: dobrze, to my to wam wypłacimy, ale jak nam Niemcy zapłacą reparacje. Otóż to jest szalenie niebezpieczne dla Polski, dlatego że Żydzi wtedy uzyskaliby to, na czym im najbardziej zależy, to znaczy uznanie swoich roszczeń przez Polskę, przez polskie władze. My od Niemiec prawdopodobnie nic nie uzyskamy, natomiast jak Polska by uznała w tej formie zasadność żydowskich roszczeń, to już oni nas tutaj wyszlamują bez litości. Proszę bardzo.
Dobry. Chciałem zapytać, bardziej prosić pana redaktora o komentarz w sprawie Dzisiejszych wydarzeń, czyli wizyty pani Angeli Merkel w Polsce, a bardziej jej spotkania bezpośrednio z, jeżeli dobrze pamiętam, z panem prezydentem, to nie ma się co dziwić, z panią premier Beatą Szydło oraz z panem Jarosławem Kaczyńskim oraz tak pytanie z ciekawości, co pan redaktor sądzi o możliwości zmiany w Polsce w przypadku potencjalnego kryzysu gospodarczego, gdyby coś się załamało, a w kontekście, czy mamy szansę na szybką zmianę, czy wzorem pana Grzegorza Brauna moje pokolenie musi się pogodzić na taką pracę organiczną, długotrwałą. Dziękuję.
Wie pan, ja nie potrafię przewidywać przyszłości, więc nie wiem, co się zdarzy. Wydaje mi się, że liczenie na to, że nastąpią jakieś zmiany polityczne w następstwie katastrofy gospodarczej w Polsce, jest trochę naiwne, dlatego że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Taka sytuacja miała miejsce w roku 1980, kiedy rzeczywiście gospodarka w Polsce doznała gwałtownego załamania. No, to było jasne. Dla każdego, kto umiał liczyć, to nie jakiejś wyższej matematyki, nie wymagało znajomości wyższej matematyki. Jeżeli według komunikatów ówczesnych rządowych w latach 70. wzrost gospodarczy nie przekraczał 4% rocznie, a długi były zaciągane na 20 i więcej procent, no to nie trzeba było być specjalnie przewidującym, żeby się domyślić, czym to się musi skończyć. I rzeczywiście, kiedy w 86 roku trzeba było rozpocząć spłacanie długów, czar prysnął w jednej chwili. W czerwcu już się bunty podniosły i tak dalej. Tylko że wtedy była inna sytuacja. Wtedy Zachód był zainteresowany wywołaniem przewrotu politycznego w Polsce. Bo te trudności gospodarcze zostały wykorzystane. A teraz nie jest. A teraz nie jest. W związku z tym, nawet jeżeli faktycznie wystąpiłyby objawy kryzysowe, to one będą, że tak powiem, klajstrowane i ten kryzys będzie rozciągany w czasie na tak długo, jak długo się da. W związku z tym na spektakularne polityczne załamanie, które byłoby skutkiem, następstwem kryzysu gospodarczego, ja bym nie liczył. Nie ma po prostu warunków międzynarodowych, politycznych. Co do, bo nie wiem, oprócz tego kryzysu Aha, czy gwałtowne, czy... No to już samo z tego wynika, że nie ma co się nastawiać na, zwłaszcza gdyby, to już mówiłem, były utrzymane procedury demokratyczne. Co do rozmowy, wizyty pani naszej Złotej i rozmowy z Jarosławem Kaczyńskim, no to mówiłem na samym początku. To tylko świadczy o tym, że Niemcy postanowiły do następnego razu ustalić jakiś modus vivendi z Jarosławem Kaczyńskim. Ustalić jakiś modus vivendi. No czy, że tak powiem, będą go wysadzali w powietrze cały czas, czy też na pewien czas będzie pierdyszka. I wygląda na to, że dopóki się nie wyjaśni stanowisko amerykańskie, to na razie mamy okres pierdyszki. Jak długo on potrwa, to tego nie wiem, ale na razie ta wizyta świadczy o tym, że rozpoczął się okres pierdyszki w stosunkach niemiecko-kaczyńskich. Proszę bardzo.
Dobry wieczór. Panie redaktorze, może zejdźmy na chwilkę z tej górnolotnej polityki. Chciałem zapytać, jakie jest pana zdanie na temat nurtujących część społeczeństwa w moim wieku, tak mi się wydaje. Pytanie dotyczy pana opinii, przemyśleń na temat reformy edukacji. Nigdzie tego nie ma. Ciężko może znaleźć wypowiedzi w internecie na ten temat, natomiast chciałbym się dowiedzieć, jak prawica pana osobie też zapatruje się na...
No to tylko w mojej osobie, bo ja nikogo nie reprezentuję poza sobą samym.
Też pana osobie powiedziałem.
Otóż ja uważam, że głęboka reforma edukacji w Polsce by się przydała, polegająca na tym, że zostałoby zlikwidowane Ministerstwo Edukacji, dlatego że państwowy monopol edukacyjny jest szkodliwy. Państwowy monopol edukacyjny jest szkodliwy. Narzucając jednolity program edukacyjny, realizuje cele ideologiczne, zupełnie o tym nikogo nie informując. Wmontowuje się, że tak powiem, w strategię rewolucji komunistycznej, która jest prowadzona w całej Europie. A reforma powinna polegać na pluralizmie programów edukacyjnych. Jeśli ktoś na przykład chciałby swoje dzieci nauczać genderactwa, No to niech je naucza, tyle tylko, że ciekaw jestem, jakie umiejętności nabędą i czy ktoś będzie chciał za te umiejętności im dobrowolnie zapłacić. To jest, no tak, trzeba na to pytanie jakoś z góry odpowiedzieć. A jeżeli ktoś będzie chciał nauczać swoje dzieci jakichś pożytecznych umiejętności, to żeby też miał taką możliwość, ale żeby to była swobodna decyzja ludzi, zgodnie zresztą z konstytucyjnym zapisem, że rodzicom przyznaje się prawo wychowywania swoich dzieci zgodnie z ich zapatrywaniami. Z ich zapatrywaniami, a nie z zapatrywaniami każdorazowego ministra edukacji. To by była dopiero realizacja tego konstytucyjnego uprawnienia. Natomiast jeśli chodzi o ocenę tej reformy, to uważam, że ona jest dobra. Mimo wszystko jest dobra, dlatego że no, usuwa największy idiotyzm z tej reformy poprzedniej, mianowicie gimnazja i licea jako właściwie nie wiadomo po co, bo przy edukacji młodego człowieka to nie jest tak, że tak ostatnie 3 lata edukacji to są po prostu 3 kolejne lata edukacji. Nie. To jest uwieńczenie, normalnie to jest uwieńczenie całego procesu edukacyjnego, kiedy to właściwie cały finał jest. Tymczasem licea cały ten finał marnowały. Cały ten finał marnowały. To po pierwsze. Po drugie, że młody człowiek, 14-latek czy 15-latek był zmuszony podejmować decyzję determinującą całe jego życie. No czego się będzie uczył, jaką specjalizację odbierze. Potem już mógł tylko wybrać, mógł się poruszać tylko w tym kanale, który wybrał, będąc kompletnie niezdolnym do dokonania takiego wyboru. Wreszcie trzeci mankament to jest cel edukacji. O ile poprzednio, nawet za komuny, tam były ideologiczne cele jak najbardziej, ale zasadniczym celem edukacji było wyposażenie ucznia w pewien zasób wiedzy i nauczenie go umiejętności korzystania z tego zasobu, w który został wyposażony. To na skutek reformy ministra Handkego celem edukacji stało się nauczenie ucznia prawidłowego rozwiązywania testów. To i szympansa można tak wytresować. Tyle tylko, że skutki tego są opłakane. Ja się zetknąłem z tym. Kiedyś zostałem poproszony o przeprowadzenie rozmów kwalifikacyjnych z 250 kandydatami na politologię. No i żeby się nie katować samemu i żeby tych ludzi tam nie mordować specjalnie, a głównie przez lenistwo własne, licząc na to, że oni sobie nie powiedzą, o co ja ich pytam. I tak się okazało, to wyścig szczurów już są nauczeni, nic od tego nie zależało, ale nie powiedzieli sobie. Każdemu zadawałem te same trzy pytania. Pierwsze pytanie było takie: proszę wymienić państwa europejskie, w których są królowie. No to jakoś żeśmy tam dochodzili, gdzie są królowie. Chodziło o to, żeby się zorientować, czy ten kandydat w ogóle się interesuje takimi sprawami. No, drugie pytanie było trochę takie bardziej skomplikowane. Jak się nazywa ustrój polityczny państwa, w którym jest król, i ustrój polityczny państwa, w którym nie ma króla? No to tam, gdzie jest król, to tam, że monarchiczny, a tam, gdzie nie ma króla, to przeważnie, że demokracja. No mówię, to nie ma takiego ustroju. No to dochodziliśmy tam przy pytaniach takich naprowadzających, czy w Polsce jest król? No nie ma. A jaka jest oficjalna nazwa państwa polskiego? Rzeczpospolita Polska. No to niektórzy już chwytali, inni jeszcze nie, to tym innym jeszcze pytanie naprowadzające następne dawałem. A czy we Francji jest król? No nie ma. A jaka jest oficjalna nazwa państwa francuskiego? Republika Francuska. No to jaki ustrój polityczny? Republikański, dobrze. Na trzecie pytanie odpowiedział tylko jeden kandydat. Na 250, tylko jeden. A pytanie było takie: proszę wymienić chociaż jedną zaletę ustroju monarchicznego i chociaż jedną zaletę ustroju republikańskiego. I w każdym przypadku widziałem, bo to się malowało na twarzy kandydata, gorączkowe poszukiwanie w pamięci, jak brzmi poprawna odpowiedź. Więc ja widząc ten wyraz twarzy mówię, nie, nie ma poprawnej odpowiedzi na to pytanie. Ja jestem ciekaw, co pan czy pani myśli. Jeśli na przykład pan myśli, że ustrój monarchiczny nie ma żadnej zalety, to niech mi pan to powie. Tylko proszę to uzasadnić. Nic. Nie było formuły, to nie wiemy, co myślimy. Po prostu. To jest jak w soczewce się skupiają wszystkie wady tego mechanizmu. I jeżeli cel nauczania miałby zostać przy okazji zmieniony, w co niestety nie bardzo wierzę, bo pani, ta minister się wychlapała trochę z obfitości serca, usta mówią, mówi, my tu musimy w całym kraju przeprowadzić tą konsekwentnie tę reformę, żeby nam żaden uczeń nie wypadł z systemu. O to chodzi.